Czas na sport, Kamil Babiarczuk, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w naszym programie m.in. o przygotowaniach do Igrzysk Olimpijskich, które w każdej z dyscyplin nabierają rozpędu. Tak, zbliżają się te igrzyska nieuchronnie, choć wydaje się, że to jeszcze pół roku. Szybko ten czas nam zleci. A w drugiej części naszego programu będziemy mówić o futbolu, a konkretniej o Odrze Bytom Odrzański, która wśród klubów trzecioligowych, możemy to powiedzieć bez wątpienia, jest pionierem. Ostatnio choćby obóz zagraniczny na Majorce. O tym wszystkim porozmawiamy z prezesem klubu Piotrem Michalewiczem, ale w pierwszej części naszego programu Strzelectwo sportowe i Natalia Kochańska. Witam Cię serdecznie, Natalia.
Dzień dobry.
To właśnie o te przygotowania chciałem zapytać, ale to za chwilę, a na początek o Twoją formę, o dyspozycję na początku tego roku, bo zawsze jak zaczynał się rok, rozmawialiśmy o medalach przywiezionych z Ruse. W tym roku tego medalu nie było. Czy to znaczy, że mamy się tutaj jakoś martwić o Twoją dyspozycję w tym roku olimpijskim?
Nie no, to różnie bywa. <laughs> Każdy rok jest inny, ale akurat w tym roku, że tak powiem, poświęciłam formę tą <laughs> najwyższą na jakieś tam zmiany, no i no nie wypaliło to tak, jak chciałam, albo nie tak szybko, jakbym chciała, o tak.
Mhm.
Zmieniłam i strój, i karabin, więc teraz się docieramy <laughs> razem wszyscy. A na mistrzostwach w konkurencji startowała zamiast mnie w drużynie moja koleżanka Iza, więc ona broniła naszego honoru i dziewczyny przywiozły medal, więc bardzo się cieszę, kolejny rok z rzędu, ale już nie ze mną w składzie. No my tam gdzieś z trenerem pomyśleliśmy, że jednak wypadałoby zmienić już karabin, bo już miałam go bardzo długo, już bardzo trzeba było go serwisować, nie trzymał za bardzo parametrów. No i zmieniliśmy, no i wiadomo jak to z każdą zmianą, nie wiadomo jak to będzie. Czasem od razu działa, czasem trzeba się trochę pomęczyć i w tym przypadku jest właśnie tak.
Czyli nie ma powodów do zmartwień, tak? Na początku roku.
Nie, no wiadomo, to proces, wszystko, pewne rzeczy trzeba kiedyś zrobić i stwierdziliśmy, że teraz jest okej moment, żeby to zrobić.
Mhm.
Mam nadzieję, że jeszcze pół roku wystarczy całkowicie, to jest dużo czasu, więc myślę, że nie ma się o co martwić.
Rozumiem, że to jest troszeczkę tak, że Natalia Kochańska idzie swoim tokiem przygotowań, a reszta reprezentacji z uwagi na to, że ty już kwalifikacje masz. Ona oczywiście oficjalnie jest dla kraju, w praktyce wiemy, że dla ciebie. A dziewczyny swoim tokiem, tak to trochę wygląda w tym momencie?
Myślę, że każdy u nas idzie swoim tokiem. Trener bardzo indywidualnie do nas podchodzi, co myślę dla każdego jest dużo lepsze.
Rozmawiamy dużo, obieramy przed sezonem ścieżki, którymi chcemy iść i dzięki temu, że no, nasz sport jest indywidualny, więc nawet te strzelania drużynowe to tak naprawdę każdy strzela sam, ma swoją tarczę i nie zależy od nikogo. Więc, że tak powiem, jeśli każdy jest w najwyższej dyspozycji, w najwyższej formie, to na pewno potem to drużynowo wychodzi, więc bardziej się skupiamy na sobie i każdy gdzieś tam pod siebie obiera to, jak to będzie wyglądać i sezon, i starty, i właśnie zmiany, przygotowania. Więc no, tak jak mówiłeś, rzeczywiście jest tak, że jeśli ktoś ma kwalifikacje, to troszeczkę inaczej to rozgrywamy, bo my nie musimy mieć formy na każde zawody, nie zbieramy już punktów do rankingu, bo też jest kwalifikacja z rankingu, bo już jakby jej nie możemy zdobyć z rankingu. Więc no, z tego wynika to, że jednak każdy troszeczkę inaczej do tego podchodzi, bo gdzieś indziej i w innym miejscu jest.
Powiedziałaś o zmianie stroju, o zmianie karabinu. Coś jeszcze się zmieniło w Twoich przygotowaniach? Czy wszystko pozostałe tak jak co roku, tak jak do tej pory to się sprawdzało? Czy jednak z uwagi na igrzyska tutaj z trenerem troszeczkę kombinujecie, szukacie?
Nie, myślę, że cała reszta jest bardzo podobna. Gdzieś tam to pół roku po kwalifikacji to bardziej się skupiłam na przygotowaniu takim fizycznym do strzelania. Byłam dużo więcej w domu też, żeby odtajać trochę od tych wyjazdów i przygotować się na ten sezon. Więc no naprawdę.
Chociaż ostatnio i tak tych wyjazdów sporo, bo próbujemy się złapać od miesiąca i nie było łatwo.
No ale to prawda, ale to i tak jest mniej. <laughs> To i tak jest luźno, bo w zeszłym roku pierwsze 6 miesięcy to naprawdę w ogóle mnie nie było. Byłam może z 2 tygodnie w domu, więc to drugie pół roku po kwalifikacji to był naprawdę tak odpoczynek i w ogóle, nie wiem, chyba nawet 2 miesiące z rzędu tak pod rząd byłam w domu, więc to był sukces. No i to właśnie teraz jakby zaczął się ten rok, żeby właśnie doszlifować to wszystko tak już stricte strzelecko, już dużo mniej, że tak powiem, tego przygotowania fizycznego jest. No i tak powinno wszystko się gdzieś tam zbiec na wakacje wtedy, kiedy tego potrzebuję.
No to powiedz, jak w zasadzie te przygotowania przed samymi igrzyskami mają wyglądać, bo na pewno macie kolejne imprezy w planach. Nawet dzisiaj po naszej rozmowie uciekasz do Wrocławia na zawody, ale to domyślam się jest chyba bardziej taki sprawdzian treningowy, mocniejszy trening, jak tak powiem, chyba dobre określenie.
No myślę, że takie starty treningowe, że tak u nas się mówi, mój trener zawsze mówił, że najlepszy trening i tak będzie gorszy od najgorszych zawodów, że dużo więcej przynoszą nam zawody, więc jednak te starty, nawet takie właśnie treningowe, to będą tak bardzo w tym kierunku, bo i na hali strzelamy wszystko, więc nie będzie wiatru, więc dużo mniej czynników, których trzeba pilnować.
Będzie cieplej, bo wiadomo, teraz tak średnio z tą temperaturą i mamy więcej startów niż normalnie, więc na pewno to jest takie bardziej zawody przygotowawcze, startowe, gdzieś tam taki rozbieg przed tym, że za chwilę się zacznie po prostu znowu zawody, zawody, zawody. A jeśli chodzi o mnie, no to tutaj początek roku był taki właśnie bardziej pneumatyczny, startowy. Też było dużo treningów, ale już były te starty. Teraz już się zacznie tak typowo startowo. Schodzimy z obciążeń, bardziej się skupiamy na tym, żeby to doszlifowywać i jakby już domykać wszystkie sprawy, żeby już potem nie było rzeźbienia, że tak powiem.
Jasne. Zmierzałem tylko do tego, czy ty masz jakąś taką jedną imprezę w tym roku, która ma być dla ciebie takim sprawdzianem generalnym przed igrzyskami, czy sprawdzianem generalnym będą właśnie igrzyska w Paryżu?
Nie, myślę, że igrzyska, ale no wiadomo, są po drodze, jest Puchar Świata, są Mistrzostwa Europy, więc szczerze powiedziawszy, na ten moment w mojej głowie to jest po kolei, wszystko jest takie samo, do wszystkiego tak samo się trzeba przygotować i czy to będzie tu, czy tam, to ostatecznie i tak wiadomo, że formę jeśli będę mieć, to będę mieć. Jeśli trzeba będzie gdzieś tam coś poprawiać, to będę poprawiać. Nie rozkminiam tego zbytnio. Jakby po kolei do każdych zawodów się szykuję, no a ostatnimi zawodami będą igrzyska, ale niczym nie będą się różnić od żadnych innych zawodów wcześniej i przygotowaniem też nie, więc czy na pewno w głowie będzie inaczej?
Tak myślisz?
<laughs> Myślę, że no, presja jest dużo większa, obciążenie też takie, no wszyscy pytają, tak to nikt nie pytał, nie? Jechałeś na Mistrzostwa Europy, gdzie jedziesz, prawda? A teraz jednak wszyscy wiedzą, wszyscy o to pytają, więc gdzieś tam to jest. Ale myślę, że tyle lat, że damy radę.
Czyli ze spokojem do tego podchodzisz. O to właśnie też chciałem cię zapytać, bo jak poprzednio rozmawialiśmy jesienią, to mówiłaś, że tak jeszcze do ciebie do końca nie dociera to, że na te igrzyska będziesz jechać, lecieć. A teraz już jest to tak mocno wbite w głowę, że przede wszystkim Paryż to jest ten cel na 2024 rok?
Wiadomo, że na pewno wszystko się jakby dąży do tego i ja nie zakładam inaczej. Nie potrafiłabym teraz podchodzić do tematu, że o nie, to nie jest najważniejsze albo coś, bo wiadomo, to jest najważniejsze, ale jakby wszystko ze spokojem, z jakimś taką rozwagą i umiarem, bo to dystansem nie chodzi o to, żeby siebie też zajechać przed startem, i więc raczej dopiero po mecie będziemy to rozkminiać, jak to wyszło.
Mhm. Z dystansem. Jasne.
Ja na siebie nic nie narzucam, będzie jak będzie. Wiadomo, że jeszcze najpierw trzeba mieć bilet do Paryża, że tak powiem, kupiony. Więc to są wiele rzeczy, wiele składników po drodze zmiennych, które mogą się potoczyć inaczej, więc nie nakręcam się, będzie jak będzie i będę to przyjmować.
A już zrozumiem, ze strony reprezentacji trenerów masz zapewnienie na 1000%?
Nie. U nas nigdy nie ma zapewnienia.
Nie masz jeszcze. Czyli jeszcze teoretycznie może się coś wydarzyć.
<laughs>
Miejmy nadzieję, że nie.
Prezes powiedział gdzieś do jakiegoś dziennikarza, że wiadomo, że ja pojadę, ale wiadomo, jak to jest.
Jasne.
Dopóki nie wsiądę do samolotu, to nie będę, <laughs> że tak powiem, się cieszyć.
To w zasadzie dopóki nie wejdziesz na strzelnicę w Paryżu, to nie będzie pewne.
Nie, no myślę, że jak kupią bilet, to już jak skład będzie zatwierdzony, no to już nie ma się czym martwić.
Ale żartujemy oczywiście.
Wiadomo, kwestie tylko potem wchodzą zdrowotne i tego typu. No ale to jak wszędzie, wiadomo, jak ktoś ma jakąś kontuzję, to zawsze na niego czeka ktoś, kto jakby co może przylecieć. Ale to jest normalna sprawa, zawsze tak było gdzieś tam w poprzednich latach. Ja też gdzieś tam byłam w rezerwie, jakby coś się stało, więc to są jakby normalne procedury. <laughs>
Miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy. A Sylwię Bogacką, koleżankę klubową, podpytujesz, jak to jest na tych igrzyskach? Jak to wygląda od kulis?
Oczywiście, oczywiście. Sylwia teraz gdzieś tam spotykamy się częściej w klubie, czasem coś potrenujemy, więc gadamy, nie? Wiadomo, że inaczej się z perspektywy czasu na to patrzy, bo ja na przykład sobie myślę gdzieś tam w tą stronę, a ona mówi, nie, słuchaj, to ostatecznie nie będzie miało znaczenia, weź bardziej skup się na tym czy na tamtym, ale wiadomo, to są jakieś tam nasze zwykłe rozmowy koleżeńskie. Ale jak najbardziej chłonę, co się da <laughs> ze wszystkich stron, bo wiadomo, że no trzeba lepiej błędy innych jednak na innych przerabiać niż na sobie.
Dokładnie. No dobrze, to życzę Ci tego przede wszystkim, żeby nic się nie wydarzyło, żeby ten bilet do Paryża był, no a później, cóż, może po Paryżu będziemy mieli okazję porozmawiać o medalu.
Na pewno.
Tego Ci życzę. Natalia Kochańska, ZKS Gwardia Zielona Góra.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Za chwilę Piotr Michalewicz, prezes Odry Bytom Odrzański. No a wcześniej w takim skrócie telegraficznym prześledźmy, co ostatnio dzieje się w klubie z Bytomia Odrzańskiego, a dzieje się naprawdę dużo. O Odrze zrobiło się głośno w całej futbolowej Polsce po tym, jak drużyna w ramach przygotowań do rundy wiosennej wybrała się na Majorkę. Na taki rarytas nie może pozwolić sobie każdy klub pierwszoligowy, a co dopiero taki z czwartego szczebla rozgrywkowego. Jednocześnie w Bytomiu Odrzańskim modernizowany jest obiekt, który w niedalekiej przyszłości ma stać się centrum sportowym, jakiego lubuskie jeszcze nie widziało. Nie będzie przesadą, jeśli powiemy, że Odra Bytom Odrzański jest prekursorem. I to nie tylko wśród lubuskich klubów piłkarskich, ale i wszystkich trzecioligowców. Tam, gdzie większość widzi szczyt, bytomianie mają jedynie kolejną przeszkodę na drodze do rozwoju. Dziś media społecznościowe klubu są na najwyższym poziomie. Vlogi odsłaniające kulisy spotkań i kamera zaglądająca tam, gdzie fani drużyny wejść nie mogą, stanowią nie lada gratkę dla kibiców. W sferze medialnej Odra wyznacza dziś w naszym regionie nowe standardy i doceniać zaczynają to również rywale z zamiedzy. W ślad za topowym marketingiem mają pójść także wyniki, bo aspiracje w Bytomiu Odrzańskim sięgają znacznie wyżej, aniżeli walki o utrzymanie w trzeciej lidze.
I o Odrze Bytom Odrzański zgodnie z zapowiedzią. W drugiej części naszego programu rozmawiać będziemy. Jest już z nami Piotr Michalewicz, prezes Odry Bytom Odrzański. Witam serdecznie, Piotrze.
Witaj, Kamilu.
Za chwilę o Twoim klubie porozmawiamy, ale najpierw o rzeczy chyba najciekawszej dla naszych widzów, czyli o tym, że są plotki, pogłoski, zaraz je zdementujesz być może, że będziesz startował na prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej. Prawda? Fałsz?
Odpowiem wymijająco. Nie ukrywam od dłuższego czasu swojego niezadowolenia z pracy związku. Komunikowałem to już głośno. Sami byliśmy beneficjentem jako klub, jako czwartoligowcy jeszcze wtedy wielu obietnic, które gdzieś tam nie miały później pokrycia. Ja też uważam, że dzisiaj nasza lubuska piłka nożna, gdyby była lepiej zarządzana, skuteczniej przede wszystkim, czyli coś, co staram się zawsze charakteryzować w swojej pracy, bylibyśmy w zupełnie innym miejscu. Też jakby no, jawnie nie zgadzam się z wieloma tezami mówionymi, że dzisiaj związek nie ma wpływu na to, w jakich ligach są nasze kluby. Może tak, ale nam wszystkie ligi zaczęły.
A ma Twoim zdaniem?
Według mnie tak, bo ja dzisiaj uważam, że marketing tej naszej lubuskiej piłki nożnej jest na bardzo słabym poziomie, a musimy pamiętać, że dzisiaj piłka nożna to pieniądze, a marketing przynosi pieniądze do klubów. Nasz klub jest tego idealnym przykładem i dzisiaj uważam, że w tej kwestii niewiele jest zrobione. Jako przykład można podawać inne związki piłkarskie, które na przykład mają czwartą ligę, skróty kolejek, tego typu rzeczy. To wpływa realnie na wartość danych podmiotów, jeśli chodzi o ich marketing. To są takie proste mechanizmy na już, które mogę powiedzieć, więc się z tym nie zgadzam. I tak uważam, że związek wymaga zmian. A czy będę startował na prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej? Jestem bardzo mocno zakorzeniony w Bytomiu Odrzańskim, ale uważam, że dzisiaj wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, by ta nasza piłka nożna była w trochę innym miejscu. Ja mam parę pomysłów, jak to zrobić, ale nie odpowiem jednoznacznie, czy będę startował, czy nie. Tutaj użyję pomidora i tak to bym zostawił.
Ja już chyba znam odpowiedź po tym, co powiedziałeś. A swoją drogą prezes Skowron też zaczynał w klubie piłkarskim w Pogoni Świebodzin, rzecz jasna, a później do tych struktur już wojewódzkich, a dzisiaj to nawet krajowych powędrował, bo jest członkiem zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej. 22 punkty, 12 miejsce w tym momencie, 4 punkty nad strefą spadkową. Złośliwi cały czas Wam wbijają szpilki w mediach społecznościowych i mówią, że zamiast skupić się na Majorce, na vlogach pomeczowych i innych rzeczach, które są około piłkarskie, to powinniście się skupić na pracy i treningach, żeby z tej ligi nie spaść. Co odpowiesz tym wszystkim hejterom, że tak to ujmę?
To brzemię świetnych mediów społecznościowych i fajnej pracy, takiej innej niż ta, która się dzieje w województwie i wyznaczanie pewnych trendów, bo tego jakby no nie boję się powiedzieć. To jest takie brzemię, które dźwigamy właśnie w momentach porażek, bo dzisiaj najłatwiej nas ukuć tym, że zamiast Majorki to może trzeba było 3 treningi więcej zrobić, chociaż my na tej Majorce zrobiliśmy 200% więcej treningów niż robiąc tu na miejscu, ale dzisiaj to ja jestem w stanie stwierdzić i ludzie wokół mnie, ile zyskujemy dzięki temu marketingowi, dzięki tym akcjom, ilu nowych sponsorów pojawia się w klubie, bo widzi naszą sumienną pracę, bo dzisiaj zrobić dobry marketing to nie jest problem, dzisiaj zrobić dobry marketing na trwałe to jest problem i to jest pewna konsekwencja, którą trzeba mieć. U nas ona jest realizowana od bardzo długiego czasu i uważam, że robimy ją najlepiej w województwie i wyznaczamy pewne trendy jako klub z Bytomia Odrzańskiego, bo my dzisiaj nie mamy kompleksu małego miasta, bo to jest małe miasto wielkich ludzi. I ja uważam, że ja bardzo się cieszę, jak widzę inne kluby, które starają się podążać tymi ścieżkami. To jest naprawdę bardzo fajne. Ja sam te kluby mam polajkowane, te kluby, które robią fajną robotę, bo lubię patrzeć, co u nich ciekawego. I co ciekawe, też z naszej strony ja wcale, jeśli ktoś od nas coś próbuje podbierać, ja się w ogóle z tym nie kłócę, bo ja też patrzę na najlepszych. Ja patrzę na kluby ze światowej czołówki, co robią w marketingu i staramy się to odwzorowywać i cieszę się, jeśli ktoś podpatruje od nas albo pyta nas o rady, a takich klubów jest coraz więcej i to jest na pewno fajny wyznacznik. Ja zdaję sobie sprawę, że wiele zespołów po wygranych meczach będzie nam śpiewało Majorkę, a ona dzisiaj, ta Majorka brzmi u nas na sygnał bramkowy, więc to jest dla nas też motywacja do tego, by to robić, ale ja dzisiaj uważam, że te głosy krytyki tylko utwierdzają mnie w fakcie, że idziemy w dobrym kierunku i nie zamierzamy z niego zbaczać tylko dlatego, że ktoś z takiej może zazdrości czysto polskiej bardzo często próbuje nas tym ukuć. Przekuwamy to w fajną reklamę, jak to miało miejsce z naszymi przyjaciółmi z MKS-u Kluczbork, także.
No właśnie, MKS Kluczbork śpiewający Buonasera w szatni po meczu, po wygranym meczu w Bytomiu Odrzańskim. No wiadomo, to też taki element humorystyczny był. Natomiast chciałem się Ciebie zapytać, czy Twoja filozofia, czy Twoja polityka jako prezesa to jest świadome działanie, żeby na siebie brać bardzo często jednak ciężar, właśnie po porażkach przede wszystkim, bo to Tobie kibice innych drużyn wypominają to, że mówiłeś, że będziecie bić się o drugą ligę, to Tobie wypominają, mam wrażenie, właśnie takie wydarzenia, takie eventy jak między innymi lot na Majorkę, a nie do końca zawodnikom, choć im też się obrywa, natomiast zdecydowanie rzadziej niż Tobie jako prezesowi.
Tak, no, zdaję sobie z tego sprawę, że jestem frontmanem tego projektu, chociaż za mną jest grono ludzi i ja nie chciałbym, żeby to oni obrywali.
Wydaje mi się, że uodporniłem się na te wszystkie głosy krytyki. Ja się uodporniłem trochę gorzej moja rodzina, która wie, ile czasu poświęcam w klubie i kiedy widzi jakieś tam negatywne głosy, to trochę gorzej to znoszą. Moja żona, córka jeszcze może nie jest tego świadoma, ale moja żona i rzeczywiście ja biorę tą odpowiedzialność na siebie. Wolę ja całkowicie odpowiadać na te hejterskie zaczepki, czy też te wszystkie rzeczy, które się dzieją, tylko że mi się dzisiaj wydaje, że ta nasza praca, którą widać, której widać efekty, ona bardzo często już się na tyle broni, że tych zaczepek jest mniej. Wydaje mi się, że wiele osób też docenia tą naszą ciężką pracę, a ja się najbardziej cieszę, kiedy tą naszą ciężką pracę doceniają działacze innych klubów, bo tak naprawdę to oni realnie wiedzą, ile to kosztuje czasu, bo dzisiaj bardzo łatwo z fotelu przed komputerem skrytykować działania, nigdy ich anonimowo, nigdy ich nie podejmując, bo ja dzisiaj swoją pracę w Bytomiu robię zupełnie społecznie, dokładam do niej swój czas, który jest dla mnie najcenniejszy, moje pieniądze do tego całego projektu i poświęcam, ja teraz tutaj przyjechałem do studia prosto z Rady Budowy, na której byłem 3 godziny.
Zwłaszcza anonimowo.
Za chwilę skończymy wywiad i za 2 godziny znowu jadę do Bytomia, bo musimy przygotować wszystko pod najbliższą transmisję w sobotę, więc tego nikt nie potrafi ocenić, nikt nie wie, ile tam jestem. Przypominam, mieszkam w Zielonej Górze, mój licznik kilometrów w samochodzie ciągle bije do góry. Wtedy mnie to trochę boli, bo sobie przypominam o tej mojej ciężkiej pracy, ale z drugiej strony no, muszę być świadomy tego, że jako prezes odpowiadam w pełni, nie zamierzam od tego uciekać i będę zawsze dźwigał ciężar swoich słów, bo jestem ambitnym gościem i wydaje mi się, że w każdej lidze, w jakiej nie będę, będę chciał grać o wygranie. Taka śmieszna historia z naszego walnego zebrania, kiedy mówiłem wprost, że chcemy awansować do tej drugiej ligi. Burmistrz Sauter zaśmiał się tylko i powiedział i prosił, by w moim towarzystwie nic nie przebąkiwać o lidze pierwszej, więc to taka humorystyczna rzecz na podsumowanie.
Kto dał impuls, albo co było impulsem do tego, żeby ten obóz zagraniczny zorganizować? No bo umówmy się, to nie jest norma, że klub trzecioligowy leci na Majorkę, choć miał być Cypr pierwotnie, ale stanęło ostatecznie na Majorce właśnie przygotowywać się do rundy wiosennej.
Wydaje mi się, że ta decyzja zapadła na naszym poprzednim obozie zimowym, który spędziliśmy w Sianożętach. Wtedy ja i Borys Siruga, który jest takim moim, wiele osób się śmieje, bratem i moim partnerem w tym piłkarskim biznesie. Wpadliśmy na to, że dzisiaj ten nakład kosztów, wylatując na Majorkę, patrząc na ceny hoteli w Polsce, wcale nie będzie dużo większy i tu się nie pomyliliśmy. Oczywiście obóz za granicą był dużo droższy, ale niewiele droższy od polskiego. Było wiele nieprzewidzianych kosztów, których się nie spodziewaliśmy na miejscu, ale mimo wszystko wyszedł ten obóz na tyle dobrze, jeśli chodzi o tego wszystkiego, że zapłaciliśmy nieco więcej niż w Polsce, no i w głowie już mamy coś więcej, bo w każdym roku ten obóz u nas był na lepszym poziomie i faktycznie wiele osób moją karnację przypisuje do tych regionów świata, bardziej takich, nazwijmy to, arabskich.
Czyli co, Katar?
Może nie Katar, ale gdzieś w tamtym kierunku planujemy to zrobić w przyszłym roku. I co ciekawe, my już teraz planujemy to, co wydarzy się w styczniu, więc jakby no, my dużo wcześniej liczymy te koszty, dużo wcześniej mamy ogarniętych na to sponsorów, bo przypominam, że na ten obóz złożyli się tylko i wyłącznie sponsorzy. Nie było to finansowane chociażby z budżetu miasta, bo w trakcie obozu jeszcze nawet nie mieliśmy przyznanej dotacji, więc jakby to wszystko było inaczej ogarnięte.
Dotacji, jasne. A jak wygląda w tym momencie sytuacja, jeśli chodzi o modernizację waszego obiektu? Widać, że ta trybuna kryta zaczyna rosnąć, bo w pewnym momencie trochę to przystopowało, natomiast ostatnie tygodnie widać, że znowu to rośnie, coraz więcej elementów nabiera to kształtów. No pytanie jest proste, kiedy wy zagracie tak naprawdę? Już na tym nowym boisku i przy tej nowej, pięknej trybunie krytej.
Aktualizując, właśnie wracam z Bytomia, dzisiaj są montowane już okna, także już jesteśmy na tym etapie. Chcielibyśmy, by od kwietnia zaczęła być budowana naturalna nawierzchnia ta przy boisku. W tym tygodniu wystartuje, bądź już teraz właśnie w tej chwili wystartował przetarg drugiego etapu, który jest bardzo zero-jedynkowy i całe te dwa etapy, pierwszy i drugi, mają być ukończone na lipiec, czyli w sierpniu chcemy rozegrać tam mecz. Teraz już to, widząc tą trybunę, dla wielu jest bardziej realne niż jak mówiłem to wcześniej. Pamiętam o naszym przegranym zakładzie. Ale tak jak mówię, no naszym celem jest to, aby ligę trzecią w przyszłym roku inaugurować na tym stadionie. Taki jest cel. Dużo rzeczy jeszcze, elementów po drodze dodałem, bo dzisiaj ok, nazywamy to centrum sportowe, już ktoś tam wypomniał, że to tylko piłka nożna. Proszę dać mi chwilę, ja się dopiero rozpędziłem i te inne elementy, nie tylko piłkarskie, również się tam znajdą. Także no ta baza, poza tymi mediami, które dzisiaj są, uważam, najlepsze w naszym województwie, ta baza sportowa, uważam, również będzie na najwyższym poziomie.
Króciutko dwie kwestie na koniec, bo będziemy musieli kończyć jeszcze, zostając w temacie stadionu. Powiedziałeś inauguracja trzeciej ligi. Rozumiem, że nie wyobrażasz w ogóle sobie scenariusza, w którym spadacie z trzeciej ligi, nawet w przypadku, kiedy, dajmy na to, 4 zespoły z naszego makroregionu z drugiej ligi by spadły, a też jest to możliwe.
Tak jest. Dzisiaj my jako zarząd wykonaliśmy świetną robotę, uważam, w tym, aby stworzyć zawodnikom jak najlepsze warunki do przygotowania się do ligi. Sztab pod kierownictwem Maćka Góreckiego naprawdę bardzo świetnie przepracował zimę i uważam, że w tych dwóch pierwszych meczach było to widać. A po drugie, no ja wierzę w moich zawodników i ja wiem, jaki potencjał jakości mają. Te dwa pierwsze mecze napawają mnie dużym optymizmem.
Po sportowemu nigdy w życiu nie przystępowałbym do drugiej rundy tej ligi, myśląc o tym, że możemy spaść, także tylko i wyłącznie bronimy trzeciej ligi, a za rok robimy awans do drugiej, także inaczej tego nie widzę.
Piotr Michalewicz, prezes Odry Bytom Odrzański, wkrótce być może kandydat na prezesa Lubuskiego Związku Piłki Nożnej. Bardzo dziękuję, Piotrze, za rozmowę, a w sobotę zapraszamy do Bytomia Odrzańskiego, a my zapraszamy przed telewizory.
Dziękuję bardzo. Dokładnie tak. Dokładnie tak, no, historyczna relacja z Bytomia Odrzańskiego, jeszcze co prawda na, jak to mówię, wydmuszce stadionu, ale dostarczymy fajnych emocji, studio przed meczem, także zapraszamy 15 minut przed 12, będzie się działo.
Dzięki jeszcze raz za rozmowę, a Państwa zapraszamy. Obecność obowiązkowa, sobota, 11:45, zaczynamy transmisję z meczu Odra Bytom Odrzański, Górnik 2 Zabrze. A za dziś już Państwu dziękujemy. To był program Czas na Sport. Widzimy się w przyszłą środę. Do zobaczenia.